Radio C K P I D E.
Witam Państwa, Andrzej Leusz. Dziś przybliżymy Państwu panel dyskusyjny dotyczący roli Polaków na Ukrainie we wzmacnianiu polsko-ukraińskiego dialogu kulturowego i relacji społeczno-gospodarczych, który odbył się w ramach obchodów dziesięciolecia działalności Centrum Kultury Polskiej i Dialogu Europejskiego w Iwano-Frankiwsku, dawnym Stanisławowie. Pozostańcie z Radiem C K P I D E. Eksperci, zaproszeni goście oraz uczestnicy panelu mieli okazję omówić między innymi obecny stan relacji polsko-ukraińskich oraz wpływ pełnoskalowej wojny rosyjsko-ukraińskiej na sytuację społeczności polskiej na Ukrainie. Dyskusję moderował korespondent Radia Wnet Paweł Bobołowicz. Rozmawiała z nim moja koleżanka Danuta Stefanko.
Dzisiaj w ramach obchodów dziesięciolecia działalności Centrum Kultury Polskiej i Dialogu Europejskiego odbył się panel dyskusyjny o roli Polaków na Ukrainie w budowaniu szeroko pojętych relacji polsko-ukraińskich, a więc jaka to jest rola?
Moja rola była niewielka, bo ja tylko prowadziłem ten panel, natomiast byli świetni rozmówcy, profesor Jan Malicki, Jerzy Wójcicki, redaktor naczelny Słowa Polskiego, członek zarządu Związku Polaków na Ukrainie, Anatolij Kurnosow, ekspert Studium Politologicznego Doktryna i Wiktoria Szewczenko, prezeska Stowarzyszenia Ze Zwiagla, ale też osoba, która działa tak bardzo praktycznie po dwudziestego czwartego lutego, wspierając ukraińską armię i też te osoby, które mają polskie pochodzenie, a w ukraińskiej armii walczą. I to te osoby właściwie opowiadały o tym, jaka jest ta rola, jak to wygląda. Próbowaliśmy ten temat omówić w kilku płaszczyznach, w takiej płaszczyźnie generalnej też, żeby zrozumieć pewne uwarunkowania, czyli jaki jest stan relacji, jaki był stan relacji polsko-ukraińskich przed dwudziestym czwartym lutego, na ile on się zmienił i tutaj uczestnicy, a szczególnie profesor Malicki, zwracali uwagę na to, że to jest moment, który absolutnie zmienił relacje polsko-ukraińskie i że stoimy przed wielką szansą, że oczywiście możemy ją wykorzystać. Istnieją też pewne niebezpieczeństwa, o tych niebezpieczeństwach też mówiliśmy, ale na pewno, że jest to ten niezwykły moment, wydarzyło się wiele różnych rzeczy, w których można je wykorzystać i z wypowiedzi prelegentów wynikało, że olbrzymią rolę mogą spełniać też te osoby, które czują się Polakami, a mieszkają na Ukrainie, są obywatelami ukraińskimi. Rozmawialiśmy o ich zaangażowaniu w działania kulturowe, w działania gospodarcze, też z perspektywy zdecydowanie szerszej, bo rozmawiając o gospodarce mówiliśmy też o kwestiach odbudowy Ukrainy, jak ona będzie wyglądała, jak będzie też wyglądał udział Polaków, nie tylko tych osób, które żyją, mieszkają na Ukrainie, ale które są w naszej ojczyźnie, które mogą się zaangażować. No myślę, że to, co jest ważne, wnioski, które płynęły, to po pierwsze Dosyć oczywista rzecz, ale wyjątkowości momentu. Po drugie, potencjału, który stwarzają zarówno Polacy, którzy mieszkają na Ukrainie i to też dźwięczało wielokrotnie w tych wypowiedziach, a których potencjał do tej pory może nie był w pełni dostrzegany i może nawet wykorzystywany. A moment, w którym trochę inaczej się patrzy na Polaków, na mniejszość polską mieszkającą na Ukrainie, bo nie ma co się oszukiwać, że przez wiele lat mniejszość polska nie uzyskała tego, co, co mogłaby uzyskać albo co mogło być jej udziałem. Często była takim obiektem postrzegania jako coś niebezpiecznego, czy nie chcę powiedzieć, że wrogiego w stosunku do państwa ukraińskiego, ale w każdym razie być może była kwestionowana nawet jakaś forma lojalności. No, wydarzenia po dwudziestego czwartego lutego, zaangażowanie Polaków, poparcie Ukrainy, lojalność w stosunku do państwa ukraińskiego absolutnie to te obawy wykluczyła, ale też rozmawialiśmy o jeszcze jednym bardzo ważnym aspekcie. W pewnym sensie o takim z jednej strony zwierciadlanym odbiciu, bo nagle okazało się, że Polska przyjęła po prostu olbrzymią rzeszę Ukraińców, którzy musieli uciec przed wojną, w większości zresztą kobiety, to też wynikało z tych badań, które dzisiaj były przedstawiane przez profesora Malickiego, kobiet i dzieci, czyli tych, którzy są najsłabsi, ale jaką mogą odegrać rolę w przyszłości. Nad tym też się zastanawialiśmy, czy te osoby wrócą na Ukrainę, a nawet wrócą, czy nie wrócą, ale jak mogą spowodować, że te nasze wzajemne relacje będą postrzegane i w pewnym sensie, no jakby popatrzeć na, na te wszystkie elementy, jak się ze sobą łączą, no to jest, wracamy do tej początkowej konkluzji wyjątkowego momentu w naszych relacjach i ważnej misji, którą mają do spełnienia wszyscy.
Retrospektywę relacji polsko-ukraińskich przybliżył Jan Malicki, dyrektor Studium Europy Wschodniej Uniwersytetu Warszawskiego.
Panie dyrektorze, dzisiaj podczas panelu dyskusyjnego rozmawiano o roli Polaków na Ukrainie we wzmacnianiu, w budowaniu relacji polsko-ukraińskich szeroko pojętych zarówno w dziedzinie społeczno-gospodarczej, jak też kulturalnej. I mam takie pytanie, jaki jest postęp tych relacji, bo po utworzeniu niepodległego państwa ukraińskiego te relacje były bardziej bliskie, mniej, więc jak to w ciągu tych lat się zmieniało, rozwijało i jak jest teraz?
No tak jak już mówiłem w czasie panelu, trzydzieści cztery lata w pełni suwerennej Polski, trzydzieści dwa lata od utworzenia niepodległej Ukrainy po rozpadzie Związku Sowieckiego. I te trzydzieści dwa lata, no mimo bliskości obu państw i narodów, historycznej bliskości obu państw i narodów, bo jednak trzeba pamiętać, że oba narody łączy tysiąc lat sąsiedztwa. Jeśli się popatrzy w takim szerokim historycznym spojrzeniu, to między Polakami a Rusinami, Kozakami, potem Ukraińcami jest te tysiąc lat sąsiedztwa i kontaktu, częściowo w ramach wspólnego państwa. Przypomnijmy, że w tysiąc trzysta czterdziestym chyba szóstym roku król Kazimierz Wielki włączył do korony polskiej Lwów i obszar, który trzeba by nazwać Lwowszczyzną i okolicami. Zresztą włączył nie z powodu jakiejś zdobyczy wojennej, tylko w wyniku związków dynastycznych. No i taki Lwów od tysiąc trzysta czterdziestego szóstego roku do tysiąc siedemset siedemdziesiątego drugiego roku był w ramach wspólnego państwa, czyli to jest ponad czterysta lat na pewnej części obecnego państwa ukraińskiego. Potem to się przecież rozszerzało aż po Dniepr i dalej. Kilkaset lat wspólnego państwa, a jednak z powodu różnych trudnych elementów tej historii, z najnowszych i stale występujących to była zbrodnia wołyńska, no powodowało to, że stale były jakieś problemy uniemożliwiające stworzenie prawdziwego sojuszu. I wracając do pytania, no to dopiero coś, co jest nieszczęściem dla Ukrainy i Ukraińców, czyli agresja rosyjska dwudziestego czwartego lutego spowodowała niesamowitą zmianę, dlatego że najpierw tysiącami, potem setkami tysięcy i milionami do Polski zaczęli trafiać obywatele Ukrainy, uchodźcy. I doszło do czegoś niewiarygodnego i zaskakującego dla całego Zachodu, mianowicie, że Polacy przyjęli te miliony Ukraińców, nie tworząc obozów dla uchodźców, co wszędzie widzimy w każdym miejscu świata w takiej sytuacji, od Grecji przecież. Grecja, Turcja, Syria, to wszystko my znamy. Przyjeżdżali oficjalni urzędnicy z Zachodu i prosili o zaprowadzenie ich do obozów uchodźców. No i szok był, kiedy tych obozów uchodźców w Polsce nie było. Udało się to zrobić dzięki ogromnemu wysiłkowi społecznemu i państwowemu złożonemu z pięciu elementów, czyli państwo, samorządy, organizacje społeczne, no a przede wszystkim miliony obywateli, bo to ci obywatele nieproszeni ani nie naciskani przez nikogo jeździli na granicę własnymi samochodami, żeby zabierać ludzi do siebie albo pomagać. Więc to było niezwykle uderzające. I to jest ten element, który w moim przekonaniu spowoduje ten przełom w stosunkach polsko-ukraińskich i ukraińsko-polskich, ponieważ badania, które prowadziliśmy, pokazują, że uchodźcy ukraińscy bardzo dobrze to pamiętają i bardzo dobrze odnoszą się serdecznie do tego, że im, uchodźcom, udzielono pomocy. A w socjologii uważa się, że tego typu opinie, lub dobre, lub złe, mnoży się średnio razy cztery lub pięć. To znaczy każda ta kobieta, mówimy teraz o dorosłych ludziach, każda ta kobieta, mówię kobiety dlatego, że wśród uchodźców wojennych jest dziewięćdziesiąt cztery procent kobiet.
Więc każda ta kobieta, wróciwszy potem po wojnie na Ukrainę, będzie czterem lub pięciu osobom w sposób skuteczny opowiadać, równa się dzielić swoimi pozytywnymi doświadczeniami z Polski. Zatem jeśli w Polsce jako uchodźców wojennych mamy w tej chwili milion sześćset, do Polski wjechało ponad jedenaście milionów, ale większość po prostu wyjeżdżała, wracała, ale mniej więcej pięć milionów, mniej więcej pięć milionów uchodźców uzyskało jakąś pomoc ze strony Polski. Czy to w transporcie dalej, czy w krótkiej pomocy, czy w krótkim zamieszkaniu. Potem wyjeżdżali dalej albo wracali na Ukrainę. To, że jeśli patrzymy pod względem socjologicznym, to dwadzieścia pięć milionów obywateli Ukrainy ma możliwość dowiedzieć się po wojnie, że oni zostali dobrze przyjęci. A dwadzieścia pięć milionów to jest, proszę pani, trzy czwarte w ogóle społeczeństwa ukraińskiego. Dlatego ja uważam, że to się pozytywnie przełoży na przyszłe stosunki polsko-ukraińskie, społeczne, między społeczeństwami, między ludźmi. Nie mówię tu o sprawach międzypaństwowych.
I tutaj też ważna jest rola Polaków mieszkających na Ukrainie, dlatego że Ukraińcy, mając kontakt z tymi ludźmi, widząc ich otwarte serca, chęć pomocy walczącej Ukrainie, ale też mając możliwość poznawać język i kulturę, mają świadomość tego, że to są dwa bardzo bliskie sobie narody.
Właśnie, Polacy na Ukrainie są takim przekaźnikiem od strony Polski. Ta nasza postawa w Polsce dla was stała się niewiarygodnie wielkim prezentem, bo ufamy, że dzięki temu skończą się sytuacje, że na was będą tu patrzeć jak na jakichś takich, powiedzmy, niepewnych. Niby obywatele, ale nie wiadomo, może to jakiś polski agent, prawda? A teraz to jak pomyślą, że wy jesteście polskim agentem, to właśnie jest plus, bo to akurat ta Polska, ta Polska okazała się głównym sojusznikiem Ukrainy. Teraz opowiem pani taki obrazek. Jeszcze w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przeciwko pewnemu Polakowi, obywatelowi Ukrainy, S B U wszczęło śledztwo. Śledztwo, w którym było podejrzenie, że swoją aktywnością działa przeciwko państwu ukraińskiemu. Zamówiono dwie ekspertyzy u naukowców, politologów. I ponieważ te ekspertyzy wyszły pozytywnie dla tego człowieka, ale negatywnie według planu S B U, więc ten porucznik S B U wzywał tych dwóch naukowców, chcąc ich zmusić, żeby oni zmienili to swoje oświadczenie. Jeden z nich poszedł się poradzić swojego szefa. I ten szef powiedział, no jeśli chcesz zachować uczciwość wobec tego człowieka, który wiemy obaj, że jest niewinny, oraz uczciwość wobec siebie jako naukowca, to nie możesz zmienić swojego oświadczenia.
On się nie dał złamać. Ja wiem to dzięki temu profesorowi, który mnie to w tajemnicy powiedział, ale nie wymieniał żadnych nazwisk. Człowiekowi nic nie zrobiono, przyszła wojna i moje pytanie jest takie teraz. Gdzie jest ten porucznik w tej chwili? Gdzie jest ten porucznik S B U, który posądzał tego Polaka, że działa przeciwko jego niepodległemu państwu, a nie działał notabene? Gdzie on jest? Czy on, skoro jest takim wielkim patriotą, czy on poszedł na front może bronić swojej Ukrainy? A jeśli nie poszedł na front, no to mam nadzieję, że jeśli jest uczciwy, jak jest pobożny, to się bije w piersi w kościele co tydzień i wyraża swój żal, że takie rzeczy chciał robić, ponieważ te miliony Polaków w Polsce udowodniły, że jak przyszło nieszczęście, to nie Niemcy, nie gdzieś daleko, ale to Polacy wyciągnęli do was ręce jako obywateli Ukrainy.
O obecnych relacjach polsko-ukraińskich mówił również Witalij Fedoriw, zastępca mera Iwano-Frankiwska, w rozmowie z Danutą Stefanko z Radia C K P I D E i Arturem Żakiem z Radia Wnet.
Польща одразу стала тим прихистком, тим центром безпеки, куди українці ринули без перебільшення мільйонами. Дехто повернувся зараз назад, бо, бачите, завдяки Збройним силам України території є безпечніші, люди в більшості випадків, ну, повертаються. І на сьогоднішній день, ну, я буваю на багатьох форумах, де міська рада бере участь, таких як в Миколайках Європейському форумі самоврядування, зустрічі в Ополі, де президент міста Ополя Аркадіуш Вишневський зробив фактично центр такий європейський по наданню допомоги Україні, нашій громаді Івано-Франківській, бо ми є міста-партнери з Ополя. Там були присутні і французькі міста, і німецькі. І ця допомога, вона, ну, знаєте, не тільки якась матеріальна важлива, важлива зараз дуже допомога і психологічна, важлива допомога на рівні законодавства, щоб ті українці, які опинилися зараз, ну, в великій біді, бо багато з них не мають реально дому, вони не то, що можуть кудись приїхати, бо є такі, що вони не мають і найближчим часом не будуть мати. Але є такими, що працездатними і готові десь працювати, і тому дуже щиро вдячні за те, що польська влада, польське місцеве самоврядування робить для наших українців, і в тому числі для представників нашої Івано-Франківської міської територіальної громади. Наша громада налічує на сьогоднішній день триста тисяч людей. Ну, розуміємо, що багато людей також є і були на заробітках в Польщі. Ну, ви це знаєте, цю міграційну нашу історію. Але дуже важливо, щоб, ну, якось було інтеграційні ці процеси поліпшувались і покращувались, особливо на законодавчому рівні, щоб якось воно ще більше був захист, тому що чуємо, що ситуація не є легка, в тому числі і зараз, знаєте, і з роботою, і з інфляцією, яка є європейська, тому десь чуємо, що всі складнощі є і навіть у Польщі. Тому дуже-дуже дякуємо за таку комунікацію.
В Івано-Франківську є також польська громада, і ця польська громада зосереджується довкола Центру польської культури. Яке значення цієї організації в межах масштабах міста?
Дуже важливо, бачите, центр організувався ще до війни.
Війна відкрита, вона йде з дві тисячі чотирнадцятого року, а центр був створений ще в дві тисячі тринадцятому році, тобто до війни. І очевидно, що завданням центру були ну, такі добрі наміри, були наміри вивчення мови, вивчення історії, наданню такої допомоги і в партнерстві на рівні місцевого самоврядування найперше. Ну, було тим місцем, де був зв'язок, зв'язок між нашою країною, нашою громадою, яка хоче стати, бачите, якою ціною, хоче стати членом Європейського Союзу, доторкнутися до тих європейських культурних цінностей, бо ми і є носіями цих європейських культурних цінностей теж. Просто через цю агресію Росії багатовічну вони хочуть постійно нас оце забрати. Тому саме Польща є тим мостом в Європу для України. Ми дуже-дуже цінимо це і дякуємо, розуміємо.
Ми говорили про співпрацю на рівні державному, тобто на рівні президента, на рівні парламенту, уряду, на рівні самоврядування. Але чи можемо сказати, що польська меншість в Україні і українська меншість в Польщі – це такі дипломати, посли наших народів, які вже давно займаються тим, що інтегрують наші народи в європейський простір?
Так, сьогодні на, на цій панелі вже одразу було піднято питання непростих відносин історії між Україною і Польщею, але на сьогоднішній день я сміливо можу сказати, що ми називаємо поляків нашими братами і сестрами. Я дуже щиро сподіваюся, що так буде надалі назавжди. Надзвичайно тішимося з тим, що такі в нас є сусіди, бо все-таки ну, Польща теж боролася, багатовікова боротьба за європейські цінності, і зараз вона є тим помічником, яким ми ну, дуже-дуже очікуємо. А що до місцевого рівня, то відбувається дуже багато таких на рівні місцевого самоврядування зустрічей і практичних. Це і оздоровлення наших дітей, громади в містах-партнерах, в Рибніках, в Жешові, Кракові. Ми дуже багато є таких хороших прямих контактів, які ми дуже-дуже цінимо.
W trakcie panelu przedstawiono również zaangażowanie humanitarne, a nawet wojskowe Polaków i osób polskiego pochodzenia na Ukrainie w walkę przeciwko rosyjskiemu zaborcy. Jerzy Wójcicki, doradca przewodniczącego Winnickiej Rady Obwodowej, członek zarządu Związku Polaków Ukrainy, redaktor naczelny czasopisma Słowo Polskie. Posłuchajmy.
Rola Polaków na Ukrainie w budowie relacji polsko-ukraińskich bardzo często jest rozpatrywana w takim kontekście bardziej relacji międzyludzkich, ale można też na te relacje patrzeć szerzej.
Trzeba myśleć bardzo konkretnie, nie? Bo jasne, że możemy powiedzieć, że robimy dużo, ale jeżeli mówić konkretnie, to Polacy, aktywni Polacy mieszkający na Ukrainie w czasie pierwszej fazy tej pełnoskalowej inwazji służyli jako komunikatorzy między partnerami z Polski a lokalnymi i regionalnymi partnerami na Ukrainie, czyli z władzami samorządowymi, obwodowymi, różnymi instytucjami, tam D S N S, łącząc potrzeby z możliwościami, czyli potrzeby lokalno-regionalne z możliwościami, które oferowały wówczas władze tam też różnych szczebli. I nasza znajomość języka, nasze relacje, nasze znajomości w kręgach polskich pomogły dużo więcej tej pomocy ściągnąć. I jakby to też była nasza duża rola. Potem nasza rola była też taka, no ja mówię w szerokim zakresie Polaków mieszkających na Ukrainie, tam czy w Winnicy, czy w Kijowie, czy w Charkowie, nie ma różnicy, była taka, że swoją postawą pokazywaliśmy, że jesteśmy po stronie prawa międzynarodowego, czyli że nie ma takiego czegoś jak możliwość po prostu bez żadnego powodu, bez ogłoszenia wojny przejść przez granicę, będąc uzbrojony po zęby i jakby powiedzieć, że tak ma być. I my mówimy, że nie ma Polaków na Ukrainie, no moim zdaniem, może gdzieś tam są na terenach tam tych okupowanych, tam czy tak zwanych D N R, L N R, które myślą inaczej, ale dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent Polaków są zdania, że Rosja jest okupantem i że trzeba zrobić wszystko, nawet często ceną własnego życia i zdrowia, żeby, żeby ją zdemilitaryzować, czyli mówimy tak szerzej, prawda? Nie tylko tam wypędzić poza granicę z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, ale jakby zdemilitaryzować. I ja mam dużo znajomych, dużo krewnych, którzy są teraz w szeregach sił zbrojnych, w różnych jednostkach. My też jakby jesteśmy proszeni, jako że jesteśmy Polakami, tam mamy znajomych w Polsce, ktoś prosi tam o Mavic i my szukamy te Maviki, tam dokładamy własne pieniądze. Ktoś prosi o samochód, że wczoraj miałem kontakt z Walerem, znajomym z Winnicy, który jest w jednostce aerorozwiedki, która straciła ostatni samochód, który jeszcze jeździł. I teraz szukamy, kto by mógł troszeczkę dofinansować ten samochód, który trzeba pilnie dawać właśnie pod Czasiw Jar, pod Bachmut, bo aerorozwiedka to są oczy artylerii, to są bardzo ważne rzeczy. I Polacy też tutaj dokładają się jako właśnie komunikatorzy, czyli osoby, które mogą szybko, sprawnie doradzić i powiedzieć.
Też jest ogromne znaczenie współpracy gospodarczej polsko-ukraińskiej.
No tak, bo z jednej strony polski biznes ma sentyment do Ukrainy, prawda, czasami też, jak powiedziałem już na dzisiejszej sesji plenerowej, że czasami inwestują jakby przez to, że na przykład ich dziadek tam czy babcia stąd pochodzili i tak samo też są podejmowane różne partnerstwa gminno-hromadne, ale jakby zawsze trzeba myśleć pragmatycznie. Każdy biznes ma interes zarobienia pieniędzy, jak biznes polski, tak i ukraiński. A jeżeli polski biznes może zaoferować na przykład pieniądze i chęć zainwestowania, to my, jako strona ukraińska, ja teraz mówię Polak, ale mieszkający na Ukrainie, musimy zrobić wszystkie warunki, żeby ten sentymentalny, ja tak mówię bardzo prosto, nie, zechciał te pieniądze tutaj zostawić. I jasne, że pierwszy warunek to bezpieczeństwo, czyli zakończenie aktywnej fazy działań bojowych. I drugie to przygotowanie ofert od biznesu ukraińskiego dla takiej współpracy. Bo ja pracuję na co dzień z samorządowcami, prowadząc warsztaty dla nich, okazując różne pomoc w zakresie tam tworzenia różnych polityk rozwoju, czy strategii, czy miejscowych programów rozwoju tak zwanych. I nie zawsze jest przygotowany biznes ukraiński i władze ukraińskie, żeby zaoferować cokolwiek biznesowi zagranicznemu. No polskiemu oczywiście łatwiej, bo polski, może ja mogę wysłać na przykład folderek w ukraińskim języku Polakowi, on jakoś tam zrozumie. Ale my mówimy o biznesie także w innych krajach. Dlatego polski jest biznes preferencyjny. Ja bardzo chciałbym, żeby nie było powtórki sytuacji jak sprzed kilku i kilkunastu lat, kiedy dominujący i prosperującymi i dysponujący większymi możliwościami przebicia biznes niemiecki wchodził w obszary, w które spokojnie mógłby wejść biznes polski i z tego by bardziej skorzystała Ukraina. Bo ja w swoim obszarze, w którym ja działam, widzę, że nie zawsze to, co oferują Niemcy, z punktu widzenia odbudowy Niemców wschodnich, nadaje się dla Ukrainy. Polski wariant byłby bardziej korzystny.
Poza tym nasze narody też są bliższe sobie.
No tak, bo jakby z jednej strony jest dusza słowiańska i dusza niemiecka, a z drugiej strony Polska i Ukraina ma więcej takich konotacji z przeszłości, które mogą sprzyjać także biznesowi. Kultura to na przykład i jakby łatwość dojazdu samochodem na przykład w ciągu ośmiu godzin z Warszawy do Tarnopola tam, czy do Chmielnickiego. To jest bardzo łatwe do pokonania. Z Niemcami już jest trudniej, nie?
I oby ta współpraca się rozwijała. I ja myślę, że po zakończeniu wojny szanse na to będą jak najlepsze.
No tak, czekamy na zakończenie wojny i niestety ja nie widzę to bardzo w zbyt różowych okularach, bo trzeba rozumieć, że Rosja ma dużo większe zasoby ludzkie, jeżeli ma w wieku poborowym około czterdziestu trzech milionów mężczyzn, a Ukraina ma osiem, czyli na jednego Ukraińca przypada pięć i trzy Rosjan, które mogą też tam w pewnym czasie wziąć do ręki broń. Ale Ukraina walczy jakby bardziej mądrze, ma nowoczesny sprzęt. Widzimy, że w obecnym czasie jest nawet niektóra przewaga po stronie Ukrainy i oby tak było.
Radio C K P I D E.
Dziękujemy Państwu, że byliście z nami. Już niedługo w Radiu C K P I D E można będzie wysłuchać cały panel dyskusyjny dotyczący roli Polaków na Ukrainie we wzmacnianiu polsko-ukraińskiego dialogu kulturowego i relacji społeczno-gospodarczych. A zatem do usłyszenia.
Projekt wspierany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Projekt Profesjonalne Media na Ukrainie dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Audycja radiowa wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.